Siema, siema, witam w nowym odcineczku z CaseHuga na moim kanale. Na wstępie chciałem wam przypomnieć o tym, że macie do wygrania łącznie prawie dwa tysiące dwieście złotych wpłacając z moim kodem minimum dwadzieścia jeden złotych, a czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a do wygrania macie kałaszka Asimowa za prawie dwie stówki, macie rękawiczki Crimson Web za tysiąc złotych i Bayonet Night również za tysiąc złotych. Cztery skinki już poszły, dzisiaj wygrał sobie A W P Hyperbestię, ziomeczek, który ma same numerki w niku, więc no nie przeczytam jego niku, ale gratulacje dla ciebie. Gratulacje ogólnie dla wszystkich zwycięzców, zostały wam trzy skinki, z czego te dwa najdroższe po ponad tysiąc złotych, także naprawdę fajnie. Za myślę tydzień do dwóch zrobimy kolejne konkursy, ale no póki co jeszcze i tak macie prawie dwa tysiące dwieście złotych, więc zachęcam serdecznie. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a żeby mieć szansę po prostu, żeby, żeby wpłacić, to trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, wpisać sobie tutaj kodzik Grabidal osiemnaście, daje wam dwadzieścia procent więcej do wpłaty oraz cztery złote bonusu powitalnego, jeśli gracie pierwszy raz. Na stronie jest wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, dosłownie w minutkę. Oczywiście wam to dzisiaj pokażę, bo w wczorajszym odcinku też sobie wypłacałem, więc jak ktoś chce sobie zobaczyć, że skinki przychodzą dosłownie w sekundę, to zachęcam serdecznie sobie nadrobić wczorajszy odcineczek. Poza tym na stronie macie nagrody za levele, za każdy level macie kaskę i to naprawdę sporo. Ja za kolejny level mam prawie trzysta koła, więc no jest o co walczyć, już jesteśmy w ponad połowie tego levela, więc jesteśmy coraz bliżej. Poza tym na stronie mamy darmowe skrzyneczki co dwadzieścia cztery godziny, każdą z nich możecie sobie otworzyć w zależności od tego, jaki level macie, także otwórzmy sobie tutaj pyk, legendzik i emeczka za czterysta złotych, więc naprawdę spoko, za darmo, czemu by, czemu by nie wziąć, tak, za darmo rzeczy są super. Poza tym mamy evencik, tutaj sobie możemy kliknąć w skinka, pyk. Mamy P dwieście pięćdziesiąt za osiemdziesiąt złotych, więc naprawdę spoko. Tu mamy oczywiście ranking. No event się kończy za trzy dni, więc trzeba się tutaj śpieszyć. Mamy Butterfly'a Tiger Tootha za pierwsze miejsce, e, za drugie jest Marble Fading Skeletonik, no tutaj są grube nagrody. Oczywiście za dane miejsce, które zajmiecie na końcu eventu, otrzymajcie skinka tutaj podanego pod danym miejscem. E, no i na samym dole jeszcze macie tutaj kałaszkę za ostatnie miejsce, więc też warto sobie wysnajpić to ostatnie miejsce. No i poza tym mamy jeszcze marketplace, w którym możecie sobie kupować czy to diamenciki, czy skin... Co? Jak diamenciki? Możecie za diamenciki kupywać sobie skrzynki, skinki czy balans na stronie. Oczywiście, to chciałem powiedzieć. <laughs> No dobra, no i patrzcie to. Dzisiaj przyszykowałem taki ekwipuneczek za tysiąc złotych, no bo jak ktoś nie widział, no to ostatnio sobie tutaj wypłacałem skinki, e, więc e, no chcę sobie dokończyć ekwipunek. Nie wiem, ile z tych skinów będzie dostępnych, e, no ale postaram sobie je wypłacić wszystkie, także pyk, oferta wysłana, oferta wysłana, oferta wysłana, pyk. No na razie wszystko jest, to mi się bardzo podoba. Pyk, nie wiem, czy ta emeczka będzie. Też jest. Aha, tego chyba jednak nie ma. Już mi oferty przychodzą, także fajnie. Pyk, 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 pyk. No sporo tych ofert będzie.
E, no i chyba wszystko wysłane, tylko no to mi nie wychodzi. A, to też nie. Chociaż czekajcie. Kliknę sobie jeszcze raz. No nie no, tych dwóch skinków nie ma. E, jeszcze to P dwieście pięćdziesiąt to sobie zaraz wypłacimy. Dobra, patrzcie to. Patrzcie to, ile skinków przyszło. Patrzcie to, jak pięknie. Jak pięknie. A jest emeczka? Czy jej też nie ma? Czekajcie, jeszcze, jeszcze lecą. O, mamy emeczkę, dobra. Ja sobie to poakceptuję oczywiście. E, I zaraz się, zaraz się widzimy. No jak widzicie, tych trzech skinków niestety nie ma, e, ale no wszystko inne tutaj zostało wypłacone pięknie. Także mamy nowy ekwipuneczek. Te pozostałe trzy skinki postaram sobie wypłacić poza odcineczkiem, może jutro, jak wiecie, wlecą, bo no nie każdy po prostu skin jest dostępny w danej chwili, więc, e, więc no poczekam sobie do jutra. Brakuje mi tych dwóch skinków plus to P dziewięćdziesiąt. Zastanawiam się, czy to P dziewięćdziesiąt wziąć, czy jakiegoś innego skinka, e, bo chciałem sobie takiego dodatkowego skinka wziąć do czegoś, e, więc no. Przejdźmy sobie do odcinka oczywiście, bo no już, już pokazałem wam, jak to wszystko działa, ale teraz to, co nas najbardziej kręci, czyli bitewki. No i na start daję sobie dziesięć takich skrzyneczek. Mm. Do tego dam sobie... Do tego damy sobie... Czekajcie, wezmę sobie malejąco. I dodam sobie do tego... Nie wiem, co to jest za skrzynka. Chyba jakaś nowa, także ją przetestujemy sobie jutro. Ale dodam sobie do tego skrzyneczkę Lab pięć razy. I pójdę na tryb Joker i tu sobie dodam... E, dodam sobie tutaj trzy T. I dodam sobie taką, taką i taką. I mamy piękną bitewkę. I to mi się podoba. To mi się podoba. dwa na dwa moje ukochane. I lecimy. I lecimy. Na początku są oczywiście skrzyneczki bez trybu Joker, a potem są w trybie Joker, gdzie na wszystko jest równy procent szans. I tam się zaczyna prawdziwa zabawa. Tutaj z pierwszej skrzynki nie ma nic ciekawego. Okej. Trzy razy rękawiczki, no cztery skrzynki jakby w jednym tym. No fajne, fajne, fajne. Podoba mi się. Podoba mi się taki start, bo jesteśmy na prowadzeniu. No już chyba nie jesteśmy na prowadzeniu. Chociaż nie no, dalej jesteśmy. Dalej jesteśmy, ale już tylko o stówkę. O! Flip Knife za tysiąc czterysta złotych ze skrzyneczki za trzysta złotych. Naprawdę fajnie. Naprawdę mi się to podoba. No ale na końcu są te najdroższe skrzyneczki. Ale dobra. Tutaj kolejna kostka. Budujemy swoją przewagę. Może to być game changer w ogólnym rozrachunku. Mamy ponad dwa tysiące przewagi, więc to jest naprawdę sporo. No już troszkę mniej. Chociaż nie, no dalej chyba ponad dwa koła, no tak. No już teraz nie. Już teraz na pewno nie. Trafili kostkę, ale jest półtora koła przewagi. Przechodzimy do skrzynek za sześćset złotych. No to jest taka procentóweczka totalna, więc tutaj jak coś komuś pulnie, to będzie game changer mocny. Ale zobaczymy.
I mają koronkę, ale my też mamy, okej. To nie jest stracone. I co poleci? O, im karambit to drożej. Cztery koła. Tracimy prowadzenie. Tracimy prowadzenie, ale trafiamy kolejną koronkę, więc znowu wracamy na prowadzenie. Pytanie, co dobrego nam poleci? Byle nie ten, ten. O! Ile to kosztuje? pięć i pół, okej, okej. Okej, fajnie. Fajnie, mamy fajną przewagę i teraz zaczynamy te najdroższe skrzyneczki. Po gloczku fejdzie, okej. Kolejna. No lepiej dostali, lepiej. Ale prowadzimy i ostatnia taka skrzynka i po talonie, okej. Fajna pula się tu robi i teraz trzy skrzynki zostały. I trafia, o Jezu. Tracimy prowadzenie i to sporo, pięć koła straty. I ostatnia szansa, proszę, pięć koła do nadrobienia, daj coś, proszę. Nice. Piękna bitewka, pięćdziesiąt osiem tysięcy, pięćdziesiąt osiem tysięcy. No i to mi się podoba, to mi się podoba, ale mamy mnóstwo skinków, mamy mnóstwo skinków. Ja sobie oczywiście zostawię Gold Arabeskę, zostawię sobie tego karambita i zrobimy jeszcze jedną bitewkę na sam koniec, żeby nie było. Ale no, jest pięknie, jest pięknie. Piękny odcinek, wypocony ekwipunek. Do tego taka bitewka wygrana. No, to mi się podoba, to mi się podoba. To sobie jeszcze sprzedamy. E, to sobie zostawimy. No i pójdziemy zrobić sobie jedną szybką bitewkę na e, powiedzmy sobie dwie takie. I do tego dam sobie jeszcze do tego dam sobie taką skrzyneczkę. I niech będzie taka skrzyneczka. I coś takiego zrobimy na sam koniec. Pyk, pyk. Ja jestem szczęśliwy po dzisiejszym odcinku. Jeśli oczywiście Wam się podobał, łapka w górę, subik z dzwonkiem. No i pamiętajcie, mój kodzik, macie dwa tysiące dwieście złotych do wygrania z moim kodem. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a my trafiamy Talon na Fade'a kolejny raz, także jest pięknie. Zostały dwie skrzyneczki tutaj, no nie lepiej, za cztery koła aż wulkan w Faktoryniu i ostatnia skrzyneczka, wszystko. I chyba wygraliśmy. No, na zero. Dla mnie jest ok. Ja jestem dzisiaj szczęśliwy. Trzymajcie się, elo, widzimy się oczywiście jutro.